Cześć YouTube, z tej strony Prozu, aż sobie dam troszkę bliżej <clears throat> mikrofon. Słuchajcie, tytuł nie kłamie, będziemy mieli ogromnego leaka do 0.4, będzie to leak zwiastunu druida z Chin, no bo skąd jak nie z Chin, z wiadomej strony i nie będę ukrywał, że miałem to już dużo wcześniej, a z tego względu, że dostałem to też na Discordzie od pewnej osoby. Ja wam szybko coś pokażę, tak szybciutko, szybciutko, szybciutko. Oczywiście łapka w górę mile widziana i od razu cię uprzedzam, tu będą spoilery. Nie będzie tutaj o nowych gemach, nie będzie tutaj o nowych skillach, choć nie do końca, bo coś tam się pojawiło, ale potwierdzimy sobie to, o czym mówiłem wcześniej, co było zdatamajnowane z PoE2DB, czyli trzy formy przemiany druida i ujrzycie tutaj wywernę, faktycznie ujrzycie wywernę. Tak jak się martwiłem, czy to w ogóle pokazywać, czy to nie będzie too much, bo miałem już to nagranie, jak miało 400 wyświetleń, potem jak miało 800 wyświetleń, nawet miałem jak miało 111, jak rano wstałem, nie? Natomiast kurczę, no co wam mam powiedzieć, no jest to dosłownie leak całego, całego zwiastunu. Mam zarówno link do oryginalnego materiału, jest to na stronie chińskiego YouTube'a, tak to nazwijmy, wiadomo skąd, wiadomo gdzie. I mamy też tu Pijama, więc zobaczmy, co Pijam powiedział. I zaraz sobie pogadamy, bo parę pomysłów mi się klaruje. Oczywiście dziś zapraszam i zachęcam was również, wbijajcie do mnie na Twitcha. Link macie w przypiętym komentarzu i w opisie, Prozu95, ponieważ będziemy dziś tak od 16, 17, już może nawet się niedługo odpalę, zobaczymy. Więc jak to oglądasz prawdopodobnie po pracy albo coś takiego, po zajęciach, no to już mogę być online, nie? Bo dzisiaj jest wielki zwiastun i pokaz ligi całej w sobie, nie? Włącznie z atziri i tak dalej, i tak dalej, więc zapraszam, zachęcam, bo będą też dropy do zdobycia. Zobaczmy, co tutaj się wydarzyło i jak to Pijam ubrał w słowa.
Dzień dobry YouTube, Pidżam z tej strony, słuchajcie, to co zaraz zobaczycie, to jest mega leak z tego, co będzie o godzinie 20, więc przestrzegam, że to co zobaczycie, zobaczycie również podczas zwiastunu.
No.
Jest to leak z Chin oczywiście, bo skąd by indziej miał się pojawić.
Yep. Podobny take, zobaczmy sobie już sam ten zwiastun.
Well, well.
Ty, to jest niemożliwe, że to się sobie wydarzyło, nie? W sensie w 0.3 był ten Francuz, o którym wszyscy doskonale pamiętamy, a teraz jest cały zwiast. Oni musieli to dostać wcześniej, prawda? Powiedzcie, że oni to dostali po prostu wcześniej i tak to wyszło, no bo cały trailer?
What have we got here then?
You lost, fella?
Hey, we're talking to you.
Mhm.
I asked you a question.
Okej, tu były jakieś nawiązania nawet do, zobaczcie, widzieliście? Do King of the Mista.
I asked you a question.
King in the Mist, to jest, oczywiście, że tak.
Aha. Rytuały. Tam była rytualistka oczywiście, która wbija nóż. No i to też się, wiecie, o co chodzi, to no, <clears throat> trochę nam to sugeruje, że to wszystko powstaje na etapach jakiegoś powiązania z King in the Mistem, nie? Pytanie, jakie tam będzie miał skillsety ten nasz druid i czy to ma jakikolwiek wpływ, czy to tylko są lorowe wstawki. Natomiast, no żeśmy wczoraj dochodziliśmy wczoraj do tego, że może pojawi się też klasa, ascendencja do Beastmasterki, czyli do właśnie odnogi, z której pochodzi m.in. rytualistka. Zobaczymy.
What's wrong with him?
Aha.
Ah, he's lost.
Pokaż, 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 co tam było? No kurde, no. Tu jest jakieś... Nie, to jest chyba... To jest chyba jakieś powiązanie lorowe.
Ah, he's lost his bloody mind.
Aha. Dobra, sorry, będę analizował na bieżąco, żeby nie podkradać całego filmu Pijamowi, wiadomo. Inspo. Natomiast chcę zobaczyć, co tu się... Czekaj, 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 jeszcze raz. Poka te slamy tego niedźwiedzia. Wiadomo, ciężko jest wywnioskować, jak to będzie szybkie, no bo to jest tylko zajawka, nie wiadomo jakie są itemy, nie wiadomo, wiecie, ile jest klatek obciętych, ale te slamy z łap nie są aż takie wolne, nie ma tragedii. Czy to jest poisonowy spark? Poczekaj, pytałem o to Piotrka przy okazji Shapecastu. Na Asasynie ludzie teraz grali Poison Sparka w PoE 1. Zielona poświata i sposób rozchodzenia się tego zaklęcia sugeruje mi, że będzie można... Albo to jest nowy skill totalnie i to się jakoś będzie nazywało, nie wiem, Poison coś tam na przykład, Poisonous kurwa Tendrils na przykład, albo to będzie totalnie, totalnie nowy sposób boostowania i może konwertowania skilli. O, a ja lubię Poison. I podwywkę taki Poisonek będzie naprawdę, naprawdę może i udany. Podwywkę, ja to już widziałem, nie będę też ukrywał, więc oglądajcie dalej. Ten jest piękny. Tornada, które można infuzować, jak mniemam. Prawdopodobnie przełożą tutaj, tak mi się wydaje, mechanikę infuzowania z tego, co znamy z Sorceresski, czyli z Soso. Najprawdopodobniej, no bo to będzie miało sens, nie? Że on będzie pobierał te infuzy i sobie generował różne rodzaje zaklęć. No i teraz właśnie pytanie, co z tym Poison tutaj skillem? Czy to też będzie jakiś infuse, czy to będzie ascendencji jednej z trzech? Ponieważ rozmawialiśmy sobie ostatnio, na wczorajszym materiale zresztą, który się tam ukazał na PoE2DB. W ogóle ta strona już cała zniknęła, nie? Wywalili to. Natomiast tam było info, że będzie Wild Heart, Harbinger i ten trzeci, którego już teraz nie wiem, ej, Shaman. Więc może tam coś będzie z tym związane. Dobra, oglądamy dalej.
Jest i wywerna. I to też wykopałem już dawno temu na poe2 DB, mówiłem wam, że to będzie, a nie wiedzieliśmy, jak to będzie zrobione. No stoi ona, opiera się na dwóch przednich łapach, rodem z jakichś, nie wiem, fantasy gierek. Bądź z popkultury ogólnie, nie wiem, z Game of Thrones na przykład tak stały, nie? Te wywerny, czy smoki, czy drakarysy, czy jak ich tam nie nazywać. No badass ogólnie. No i już wiem, że pod tego slasha będzie fajny build na bank. Na bank. No i dosłownie, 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 dosłownie całość jest zleakowana. Cały, cały trailer, rozumiecie to? Cały zwiastun. Ten Celestial Fire na końcu, no fenomenalna sprawa, nie? No i tutaj macie krzaczki, więc wiadomo, skąd to się wypełzło. I teraz zobaczmy, co Pigeon tu ciekawego jeszcze mówił. Kawałeczek możemy zobaczyć, wiadomo. I on to, a jeszcze mówi ten druid coś, poczekajcie.
I will find you. If.
If, czyli szuka jakiejś tej swojej dziewuszki, nie? Tak zakładam. Wydaje mi się, że to ta dziewuszka, co tutaj była z King in the Mistem na jednej scenie. Dokładnie ta. Więc prawdopodobnie będziemy jej poszukiwać. Czy to jest ona? Albo to jest bardzo, jak na wojownika, dość szczuplacki woj, albo to jest bardzo nieurodziwa dziewczyna. Pytanie, no. Jedno z dwóch. Nie wiem, czy to jest Kita, szczerze to już teraz nie jestem przekonany.
What's wrong with him?
Jak patrzę na ten, <laughs> ja na tę jakość. To może być nasz druid jednak. No nieważne, co tu Pigeon powiedział ciekawego jeszcze?
Dobrze, i to jest właśnie to, co zobaczymy już o tej godzinie 20, czyli cała pełna zapowiedź druida, pełen pokaz druida.
No. No.
I teraz sobie przejdziemy po kolei, tak naprawdę klatka po klatce, co oni nam rzeczywiście tutaj pokazali. Pamiętajcie tylko, że to nie jest wszystko, co nam pokazali. Tam będzie pewnie jeszcze z półgodzinny film od nich.
Dokładnie, w sensie tutaj nie ma żadnej informacji, ani o nowych bossach, nie ma o atziri, nie ma o pinaklach, nie ma o Incursion, nie ma o mechanice, o Atlas Revampie, nie ma o challenge'ach, jeżeli to wszystko będzie potwierdzone, co było na poe 2D. Nie ma o nowych skill gemach, czy tam support gemach, nic nie ma nowego. A na pewno dojdą nowe ascendencje, muszą coś dodać poza tylko i wyłącznie druidem, bo będzie lipa. Zmiany w endgame'ie, no tego nie ma, nie? To jest tylko i wyłącznie teaser.
Co my tu dokładnie mamy? Oczywiście mamy pokazaną jakąś tam historię, przypomina mu się tak jakby kim jest. Mamy tutaj również postać z rytualu, która zapewne ma dużo powiązań generalnie z samym druidem, bo sam jest druidem, jakby na to nie patrzeć.
No.
I każde uderzenie gdzieś tam przywołuje jego wspomnienia, więc
No w sumie tak, to już sobie pogadaliśmy.
Tylko po wilka, żeby tylko i wyłącznie wyskoczyć albo wskoczyć w akcję i
To prawda, w sensie ten dash ma perfekcyjne możliwości pod wszelkiego rodzaju buildy, które mają close combat, nie? Jeżeli tym dashem będziemy mogli nakładać stuna, to dla mnie personalnie Bone Shatter Warrior pod ten pierdolony dwuręczny młot ze swapem talizmanu, którym ja będę mógł doskoczyć do grupki, nabić sobie stun locka, czyli kulkę na jednym i wysadzić Bone Shatterem całą grupę z two-handa na instancie, bo Bone Shatter ma jebitnie szybką animację, to będzie go-to jak coś. To już mówię od razu, jeżeli tak będzie możliwe, nie?
ale domyślam się, że jeżeli będzie taka opcja, to większość ludzi będzie to po prostu robić. I tu mamy pokazane, że jest również to samo tornado, które było wcześniej, ale tak jakby zostało trafione piorunem, bo to jest dokładnie ta sama animacja, to tornado zmieniło się w elektryczne tornado, czyli tak miało, tak samo jak jest to w jedynce, kiedy używamy danego elementu na tornadzie, wtedy on łapie jego element i po prostu bije z jego elementu.
Zobaczymy, bo to może być albo kwestia tego, że Tornado będzie przechwytywać jakby element z skilli, którymi bijemy, bądź z ataków, albo będą te infuzy cholerne, które już mamy w grze wprowadzone, wiadomo, bo to jest jakby mechanika, która w poe 2 istnieje, nie?
Kiedy myślę o jakimkolwiek innym buildzie, który jakkolwiek się porusza w poe 2, to wygląda to na coś giga wolnego.
Tak, to nie będzie raczej grywalne, w sensie to jest cinema, bardzo ładnie wygląda, ale no chyba, że to będzie w stanie, będziemy to w stanie wyskalować do 100 milionów na przykład, nie? Bo wiecie, że ja jestem trochę pierdolnięty i ja tutaj już pewne aspekty potencjału widzę, więc jak się uda, to może z tego zrobimy jakiś one shot, a na atziri who knows, no zobaczymy.
PoE 2 najlepiej wyglądają, a okazuje się, że rzeczywiście je dodają. Miejmy nadzieję tylko, że to będzie spell totem, a nie normalny totem, który po prostu ma jeden skill. Chodzi o te rzeczy, które pokazywali casterskie, to wyglądają one średnio. Miałem zaczynać druidem casterem. Mam nadzieję, że to się nie zmieni. Mam nadzieję, że pokażą nam coś więcej, coś fajnego, jakieś
No. Tak, bo ani nie było żadnych jakichś fenomenalnych zaklęć. Znaczy ten Poison Spark to będzie mocne na bank. Bo Poison jest obrzydliwie silny w poe 2.
20. Tam zobaczymy wszystko. Zapraszam Was oczywiście jeszcze raz serdecznie na streamkę, na którym razem będziemy to oglądali. Mówił do Was Pidżam. Na razie.
Okej, na razie.
Do Was Pidżam. Na razie.
No dobra, i to był cały film od Pijama. I teraz tak, wiadomo, że jeszcze nie mamy drzewka, ale ja wam coś pokażę. Path of Building poe 2. Zastanawiam się mocno, czy wam to likować, ale no jeżeli to... Znaczy to i tak się prędzej czy później zacznie pojawiać na YouTubie, więc już oficjalnie tak też robię. W każdym razie ja myślałem, wiecie nad czym? Jeżeli się okaże, że będzie mógł Woj nosić sobie oczywiście te cholerne talizmany, nie? To ja, jako miłośnik Tytana, oczywiście Hulking Form, klasyk i teraz tak, Aftershocki jak Aftershocki, tego raczej nie będziemy potrzebować, wiecie co ja będę chciał mieć? Your hits are crushing blows i więcej damage'a na heavy stunned enemies, bo crushing blows sprawiają, że Primed for Stun szybciej nabijamy na mobach, nie?
I mamy po prostu stun build-upa większego, ale to jest najważniejsze. Effect of small passive skills zwiększony. Jeżeli będziemy mogli tym grać, no to pójście nawet tutaj, zobaczcie, w stronę kryta, jak wezmę sobie crit, to ja myślę bardzo, bardzo intensywnie nad zrobieniem sobie crit woja w końcu. Wiecie? I zagranie czegoś takiego pod kryta i nawet pójście tutaj pod kryta. Bo dlaczego o tym mówię? Te małe notki wtedy dodają 22%, to jest dużo więcej niż normalnie, nie? Wiadomo, że czekamy na całe drzewko, więc wszystko się wyjaśni tak naprawdę później. Natomiast wzięcie wszystkich małych notek na kryta, wszystkich tych tutaj głównych, nie? Nawet bez tego on full life, to jest bez sensu, tego nie trzeba brać. No to wzięcie tego wszystkiego sprawia, że mamy 760% crit multi. 7,5 raza, bez itemów, bez ringów, bez niczego, kumacie. A ja na Tytanie nie próbowałem jeszcze robić crit builda. I jeżeli to się wydarzy, wiadomo, to jeszcze możemy sobie jewelka wziąć, no to przepraszam najbardziej, najmocniej, najserdeczniej, ale to będzie tak turbo OP. Oczywiście tu jeszcze 22%, tu jeszcze crit chance, 780%, zobaczcie, tego kryta jest naprawdę, naprawdę, naprawdę mnóstwo. Tu jeszcze masz critical hit chance, bo te małe notki są najpotężniejszą bronią de facto na cholernym Tytanie. Tu jeszcze increase damage jest na dejzowanych, zobaczcie, tu jest crit chance na zdejzowanych. Ja bez itemów mam 31% na kryta i 780 crit multi. I raczej na 90% będę tym grał. Jakby po prostu, ja chcę zrobić sobie talizmaniarza, chcę sobie zrobić woja pod kryta. Będziemy raczej, jeżeli nam potwierdzą, że działa talizman na każdej klasie postaci i można się przemieniać, będę robił coś takiego. Zależnie od tego, jak drzewko będzie wyglądać, będę robił coś takiego, bo dzięki temu nie potrzebuję żadnego surrounded ani nic takiego i po prostu wzmocnienie z crit multi i szansa na kryta jest tak kurewsko duża na tym setupie, że to się w pale nie mieści. I wiadomo, będę mógł odpuścić kilka punktów, żeby wziąć sobie jakąś defensywę, nie? Bo wzięcie kilku punktów tutaj, żeby wziąć to i to, to już mi dużo daje, tak? Wzięcie sobie deflekta, czy czegokolwiek innego też mi dużo da. Zniwelowanie delikatnie crit multi czy damage'a, nawet odpuszczenie sobie tego całego tutaj drzewka, dalej będzie ok. I dalej będę miał punkty, żeby zainwestować sobie w defensywę. Czy to tu, czy odpuścić sobie, nie wiem, dwa punkciki tutaj na przykład i pójść w stronę defensywy tu, pod blura chociażby. Dużo jest fajnych opcji. Więc tak mniej więcej mi się coś w głowie roi. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, ale na 90% spróbuję zrobić Tytana, który będzie szybki przede wszystkim. Dobra, tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się dzisiaj o 20, a raczej wbijaj już wcześniej na Twitch TV /prozu95. To był leak i tyle. Widzimy się. Cześć.